Hejka, hoi hoi.
Zgodnie z obietnicą, którą Wam jakiś czas temu złożyłem, dzisiaj nauczę Was coś innego, co możecie sami sobie zrobić w domu, używając właśnie takich różdżek radiestezyjnych. To są bardzo fajne testy, które są bardzo proste do zrobienia. Każdy praktycznie powinien dać sobie radę, ponieważ wielu ludzi ma to w rękach, że potrafi obsługiwać takie różdżki. Ponieważ, tak jak Wam mówiłem, to jest tylko narzędzie jak gitara, czy skrzypce, czy nie wiem, czy fujarka, czy nie wiadomo co jeszcze. My po prostu jesteśmy anteną, która to odbiera. Także dzisiaj Wam pokażę. Jak nie wiecie, skąd takie różdżki, to zrobiłem Wam film, jak zrobić je sobie samemu w domu. Także ten film też macie tutaj, jak to zrobić samemu, nie wydając ani grosza praktycznie, że na nie. Wystarczy tylko troszeczkę drutu, ewentualnie jakaś rurka, czy nawet plastikowa słomka do picia też może być. To macie film osobno o tym zrobiony. My dzisiaj przejdziemy sobie, bo tak jak Wam mówiłem, potrzebowałem więcej miejsca. U nas w domu się tego tak nie da sfilmować, ponieważ mam problem z ustawieniem kamery. Tutaj, jak widzicie, mamy na kamerze szerokokątnej, mamy ogromne pomieszczenie, na które możemy Wam to pokazać. Także najpierw wyszukamy sobie żyłę wodną. To będzie pierwsze, co Wam chciałem przekazać tutaj. Także stajemy sobie w tym miejscu z pozycją wyjściową. Koncentrujemy się w głowie, że szukamy żyły wodnej. Nic innego nas nie interesuje, tylko że chcemy, żeby pokazał nam żyłę wodną. Oczywiście wszelkiego rodzaju absorbery, kubity, tego typu rzeczy muszą być zdjęte od promienniki i tak dalej, żeby po prostu nic nam tutaj nie zakłócało. Tutaj też nic nie mamy, wszystko jest wyniesione. I idziemy, szukamy żyły wodnej. Pach, mamy żyłę wodną. Jest dokładnie w tym miejscu.
Trzymaj stop tam.
Tu jest żyła wodna. Możemy ją sobie zaznaczyć. Sprawdź za kamerą, czy widać w ogóle to zaznaczenie. Bo nie wiem, czy stół nie przeszkadza.
Stół się zgadza,
Czy przeszkadza? Dobra, nie szkodzi. No trudno. Jest tam w każdym bądź razie żyła wodna.
ale ja mogę.
Teraz pokażę Wam coś innego, co możecie sobie zrobić jeszcze, znajdując żyłę wodną. Mianowicie, kiedy Wam się różdżki krzyżują, to jest żyła wodna, która jest tutaj pod spodem. Teraz, czekaj, pomogę Ci.
Także mamy już tutaj tą żyłę wodną. Teraz możemy sobie sprawdzić. Używamy do tego jednej różdżki. Jednej, nie dwóch. Stajemy sobie przy żyle wodnej. Pozycja wyjściowa. W którą stronę przebiega żyła wodna? To jest pytanie, które sobie zadajecie. Żyła wodna przebiega w tamtą stronę, czyli wychodzi stąd i idzie gdzieś tam. Tutaj mamy już teraz dokładnie pokazane, że mamy tutaj po prostu w tą stronę idzie nam ta żyła wodna. Teraz możemy sobie określić głębokość tej żyły wodnej. To jest bardzo przydatne, kiedy na przykład chcecie kopać studnię sobie sami i szukacie miejsca, gdzie by można było tego zrobić. Znaleźliście żyłę wodną, ale nie wiecie, jak głęboko jest. Więc teraz stajemy i zadajecie pytanie, czy żyła wodna jest głębiej jak 10 metrów. Jest głębiej niż 20 metrów. Jest głębiej niż 30 metrów. 30 metrów pod nami jest żyła wodna. No, to jest akurat bardzo dużo. Czyli no, wiecie już, że musielibyście bardzo, bardzo głęboko wiercić. Przy normalnej studni raczej odpada. Za duża inwestycja. Do głębinowej też troszkę duża inwestycja, żeby aż tyle wiercić. Ale jak już wiecie, że jest te 30 metrów tam, jest nawet głębiej niż 30, to można jeszcze określić sobie dalej. Czy jest głębiej niż 31 metrów? Cyk. Czy jest głębiej niż 32 metry? Nie. Czyli mamy 31 metrów żyła wodna pod nami. Dokładnie. I tutaj ją możecie różdżkami złapać. Teraz pozostaje jeszcze kwestia, nie wiemy, jaka duża jest ta żyła wodna. Czy ona jest takiej średnicy, czy może ma ogromny przepływ wody. Więc to też można sobie sprawdzić. Czy ta żyła wodna ma przepływ wyższy niż 1 metr sześcienny? Nie. Czy ta żyła wodna ma przepływ większy niż 5 metrów sześciennych? Nie. Czyli jeszcze więcej wody mamy. Czy ta żyła wodna ma przepływ większy niż 10 metrów?
Dobra, bo to u mnie jest w tą i w stronę jest tak, nie. To musicie sobie też sami ustalić. Możecie pytania zadać i zobaczyć, w którą stronę wam będzie wybijać. Dobra, czyli mamy nie większy niż 10 metrów, powiedziałem, nie? Dobra, czyli teraz możemy dopytać. 9 metrów sześciennych. Cyk. Mamy 9 metrów sześciennych wody, przepływ tutaj jest. Czyli to jest bardzo dużo. Ponieważ to jest na minutę liczone oczywiście. Czyli na minutę mamy 9 metrów sześciennych wody. To jest ogromna żyła wodna, która jest pod spodem. 31 metrów pod nami. I ma 9 metrów sześciennych przepływu wody. Czyli jest naprawdę olbrzymia. Czyli jeżeli potrzebowalibyście dużo wody, to możecie się wtedy wkopać na te 31 metrów i macie tą wodę. Także tym wszystkim możecie to sobie bardzo szybko sprawdzić. Co Wam po prostu obiecałem, że Wam pokażę. Teraz zrobimy sobie jeszcze inny test. To będziemy prosić teraz żonę. Stań sobie gdzieś tutaj przy tym fotelu. Teraz będziemy sobie znajdować pole energetyczne człowieka. Dokładnie. Do tego potrzebujemy jedną różdżkę, nie dwie. Wychodzimy dalej. Zaczniemy od najdalszej pozycji, jaka jest. Nie, co? Mikrofon nie przeszkadza, trzymaj go.
Okej, dobra.
To nie przeszkadza. Na razie. Dobra. Jedną ręką wysuwacie, jedną ręką, lewą, chyba że jesteście leworęczni, to odwrotnie. Prawą ręką trzymam różdżkę. Koncentrujecie się, że chcecie wyczuć pole energetyczne drugiego człowieka, który stoi z tamtej strony. Nie ma żadnych odpromienników, absorberów, nic, kubitów, wszystko czyste. Ja też nic nie mam. Idziemy. Bardzo często można lewą ręką już coś wyczuć. Cyk. Tu w tym miejscu jest jej pole energetyczne, które teraz ma na sobie. Po prostu naturalne pole energetyczne tutaj. Dokładnie. Ty możecie sprawdzić sobie siłę danego człowieka, jego aurę, jaka jest duża, ta energetyczność wokół, elektrostatyczność, różne nazwy to po prostu ma, ale to jest pole energetyczne każdego człowieka, które go otacza. Zrobimy Wam jeszcze jeden fajny test, żebyście nie powiedzieli, że to jest jakaś ściema. Także oślepię się i zobaczycie, czy mi to wybije w tym samym miejscu. Mam nadzieję, że nigdzie nie wywalę. Ja tu nic nie widzę. Mam na sobie czapkę. Koncentrujemy się.
Idziemy. Szukamy pola energetycznego jej. Widzieliście? Ja tutaj nic nie widziałem w tym. Dosłownie nic. Nie muszę nic widzieć. Nie muszę nic widzieć. Te instrumenty same to wyczują. Tylko się strasznie bałem, że sobie rozdepnę etui na mikrofon. <laughs> Może to nie była dobra opcja. Zamieńmy to na coś innego. <laughs> Zamieńmy to na grzebień. <laughs> Bo to było bardzo drogie. Nie żebym sam sobie nie wierzył, ale nie żebym czasem zrobił jeden krok szybciej, nim mi różdżka wybije, bo wtedy już bym mógł sobie to rozdepnąć. Także macie próbę normalną i macie próbę na tak zwanego ślepego. Także tutaj macie te odstępy pomierzone teraz. Ja myślę, że na dzisiaj ten film sobie zakończymy, ale będziecie mieli jego kontynuację, gdzie Wam jeszcze pokażemy wpływ różnych czynników na pole, które tu jest mierzalne człowieka. Dobrych, złych czynników to Wam wszystko pokażemy, ponieważ to możecie sobie mierzyć. Ale to zrobimy już na następny odcinek, bo ja się obawiam, że ten odcinek by się zrobił za długi. Także na dzisiaj Wam dziękujemy. Tyle na dziś. Trzymajcie się. Hej.